Halo.
Tak, słucham.
E, awaria jest w pokoju, łóżko nam się tu zarwało.
W którym pokoju?
E, z kobietą robiłem, wie pan, takie tam, no robiłem coś po prostu. E, zarwały się dechy na łóżku, potrzebna jest wymiana na nowe dechy.
W tej chwili nie da rady.
No jak nie da rady? Przynoś te łóżko, człowieku, i mnie nie wkurwiaj. Ja muszę dokończyć z nią to robić, halo.
Który pokój?
Pokój numer trzy, mówi ci to coś, gościu?
Pokój numer trzy jest zajęty. Mówi ci to gościu i ty tam nie możesz być.
No tak, no...
Mówi ci to coś gościu? Podaj mi jeszcze numer swój, skąd dzwonisz.
Gościu! Gościu, nie awanturuj się przez telefon, bo zaraz się...
Podaj, podaj mi swój numer. To zobaczę interwencję, zrobię i zobaczymy.
Co zrobisz w internecie?
Podaj numer. Tak?
A co ty kurwa przez radio wojenne mówisz, czy co, gościu tam?
Podasz numer, z którego dzwonisz, poproszę numer.
E, pokój numer trzy.
No nie, ten numer telefonu poproszę.
Jaki numer telefonu?
No chyba dzwonisz z jakiegoś numeru, nie?
A to nie potrafisz zobaczyć.
Mówi ci to coś?
A to nie potrafisz zobaczyć.
A mówi ci to coś, że jest pokój trzy numer zajęty i nie możesz z nim być?
Jest zajęty, bo ja tu jestem, rozumiesz to, człowieku, czy nie? Halo, halo, gościu, jesteś tam? Halo. Ej, co on w ogóle mówił? Mówi ci to coś? Ja nie wiem, co on mówił. Żebym mu numer podał. Jego Sony Xperia numerów telefonów nie ten. Rozmowa jest nagrywana? Ta, jak jego telefon, kurwa, numeru telefonu nie wyświetla, jak się dzwoni, a on wie, co to nagrywanie. By się wyłączył mu... Halo! Halo! Dostanę te łóżko na wymianę?
A skąd ty teraz dzwonisz w ogóle? Z jakiego hotelu?
No, hotel Malibu.
Co?
Hotel Malibu, co ty nie wiesz, gdzie robisz?
A ty wiesz o tym, że ten pokój jest zajęty i nie możesz w nim być?
No bo ja tu jestem. Halo.
Nie, nie możesz ty być.
No jak nie mogę być, jak jestem w pokoju numer trzy z kobietą teraz siedzę?
No to wyjdź z tego pokoju.
No ale po co mam wychodzić, jak łóżko jest zarwane?
Wychodzisz?
A co, pan mi grozi teraz śmiercią? Ma przyjść pan tu do pokoju. To jest rozkaz.
No wychodzisz? Jesteś przed pokojem?
No wchodzi pan tu.
No wyjdź.
No wchodź. Ja panu pozwalam wejść. Do mnie do pokoju. Numer trzy. Wchodzi pan? Halo. Wchodzi pan na pokój, czy nie wchodzi pan?
No nie ma tam nikogo przed tym pokojem.
No bo ja teraz jestem w łazience, wchodzi pan tu. Halo.
No wyjdź przed ten pokój, no. No otwórz te drzwi od trójki.
No dziadek, no wchodź do pokoju, dziadusz.
Otwórz te drzwi od trójki.
No wchodź do pokoju, dziaduszku, no ile mam czekać na ciebie, no. Czy pan dziadek mi wymieni łóżko na pokoju, czy nie? Halo. Halo. Panie dziadku, wymieni pan łóżko, czy nie? Bo nie mamy na czym spać, kobieta połamała deski i wpadła do środka, do łóżka. Pan musi ją pomóc wyciągnąć, ja ją wezmę za jedną rękę, a pan za drugą. Tylko żeby panu nie stanął. Rozłączył się. On tam wszedł i awantura jest?